Witajcie drodzy widzowie, dzisiaj ogłoszenia e, nie parafialne, ogłoszenia lokalne. E, czternastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku widzimy się w Sławnie. E, zapraszam wszystkich, wszystkich, wszystkich do brania udziału w zawodach, do kibicowania. A co to za zawody? No słuchajcie, takie zawody Sandstone M T B Race. Wymyśliliśmy nazwę kilka lat temu, jako że ścigamy się głównie po skałach piaskowych. To taka nazwa powstała, a tam za mną widzicie pierwszego dropa w polskim cross country, rocznik dwa tysiące jedenasty, jak dobrze pamiętam, e, budowany przez tu naszą lokalną rowerową społeczność. E, pierwszy drop w światowym cross country pojawił się na Mistrzostwach Świata w Champery w Szwajcarii i zaraz potem zbudowaliśmy swojego. Do tej pory straszy ludzi, do tej pory zbiera żniwo i do tej pory na stałe jest, jest tutaj zabezpieczenie w postaci materacy nawet na treningi, no bo tu się dzieje, ale nie o tym. Traska, kto nie był, byłby na pewno w ciężkim szoku, co my tu w centrum Polski, bo to oczywiście Sławno, to województwo łódzkie, powiat opoczyński. Nie Sławno tam, jak ktoś pisze, że tam, tam nad morzem wysoko, tutaj u nas w centrum Polski. Wyścigi od dzieciaków do mastersów oczywiście, zarówno licencja, jak i amator. Zawodnicy zapowiadają się topowi. W zeszłym roku ścigali się u nas Krzysiek Łukasik, Karol Ostaszewski, Klaudia Czabok czy Natalia Grzegorzewska. W tym roku jeszcze, jeszcze nie wiemy, nie zdra-, znaczy może wiemy, nie zdradzamy do końca kto, ale naprawdę impreza jest spoczko. Nie mamy rangi U C I, nie mamy rangi Pucharu Polski, nawet nie jesteśmy wpisani do ogólnopolskiego kalendarza, ale nie dlatego, że to jest jakiś, że tak powiem, ogór, tylko dlatego, że my robimy imprezę dla Was, nie potrzeba nam jakiejś wysokiej rangi, żeby robić to dobrze. Staramy się robić to tak jak dla siebie, a wiecie jake jest powiedzenie, u siebie robię dla siebie, ale że nie jesteśmy samolubni, to chcemy się tym dobrem z Wami podzielić. Także zapraszamy, zobaczycie, co my tutaj nawywijaliśmy. Trasa względem zeszłego roku jest fajniejsza, ciekawsza i ciutkę trudniejsza, więc nawet ci, którzy byli w zeszłym roku, będą nieco zaskoczeni. Eee, lokalizacja Sandstone M T B Race jest pineska na Google Maps, więc bez problemu tutaj traficie. Jeżeli chcecie tylko pooglądać, to też zapraszam, bo naprawdę będzie na co popatrzeć. Eee, znakujemy, znakujemy, już dziś rozciągamy taśmy, jest środa. Myślę, że jutro po południu, późnym popołudniem trasa będzie już w pełni oznakowana, nie licząc tylko tam, że tak powiem, polanki startowej, na której będą płotki, namioty i te inne rzeczy, ale ogólnie trasa będzie przygotowana już w czwartek. Trasa, uwaga, jest dostępna cały rok. Cały rok. Oczywiście my ją tutaj staramy się utrzymywać na bieżąco, sprzątać i tutaj ukłony w stronę gminy Sławno i Nadleśnictwa Smardzewice, bo na ich terenie ta, tak naprawdę ta trasa się znajduje. Są to, że tak powiem, ich włości, a my sobie na nich gościnnie od dwudziestu lat działamy i dzięki takiej fajnej współpracy możemy miejsce dla kolarstwa górskiego tworzyć. Więc jak chcecie przyjechać, zobaczyć, a może nawet wspomóc nasze działania, bo Wam się tu spodoba, to zapraszamy. czternastego września zaczynamy o godzinie dziesiątej chyba pierwszy start, ale impreza oczywiście zacznie się kręcić wcześniej, więc zapraszamy, będzie, będzie, będzie ciekawie, będzie super speaker Marcin. Kto nie zna Marcina, to pozna. Naprawdę mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Musicie tu być, po prostu, co ja tu będę dużo gadał. Tutaj trzeba być. Trzeba być, trzeba to zobaczyć, kto kocha, kocha kolarstwo górskie i cross country, a kto jeszcze nie, a chciałby pokochać, to zapraszamy do nas.